Po szybkiej sprawdzonej coins zapraszam do FIFA Ultimate Team Coins.com. Przy kodzie DEV1 macie 5% zniżki. Polecam. Tak jak obiecałem, 1000 łapek i lecimy z kolejnym challenge'em z FIFA. Tym razem zagramy sobie składem bramkarzy, plus dla utrudnienia weźmiemy na bramkę napastnika. Więc wszyscy praktycznie grają po prostu 11 bramkarzy, co jest w sumie dużo łatwiejsze od dziesiątki bramkarzy plus napastnik, bo jakby nie było, to bramkarz, który będzie na swojej pozycji, czyli ten bramkarz, jakby nie było, będzie bronił dużo lepiej od tego napastnika, który będzie w moim składzie. Więc ja zagram dzisiaj 3 mecze. Jeśli uda mi się je wygrać, nie zrobię ani jednego challenge'u. A jeśli przegram jeden z tych meczy, zrobię Cytryna Challenge. I to taki hardkorowy Cytryna Challenge, bo zazwyczaj ludzie bardzo stękają po jednej cytrynce, a ja zjem, to znaczy wypiję sok z kilograma cytryn. Jak widzicie, 6 cytryn, dobrze mówię? 6, nie, 3, 8, z 8 cytryn. Sok z 8 cytryn wypiję, co na pewno będzie zabójcze dla moich kubków smakowych. Więc zapraszam na odcinek. Więc zaczynamy od bramki. Jego karta jest praktycznie nieprzydatna w polu. Peter Crouch, Record Breaker, no nie zadowala mnie w ogóle w polu, więc mam nadzieję, że jego wzrost, czyli te 201 cm, chociaż przyda się na tej bramce, więc ustawiłem go jako po prostu zawodnika, który będzie bronił dostępu do mojej bramki. Lecimy dalej. Adler, 46 szybkości. Nie będę czytał tego więcej, bo po prostu te statystyki i tak się w ogóle nie przydadzą w polu. Dalej. Neuer będzie grał mnie na prawym środku obrony. Kolejny pierwszy właściciel. 58 szybkości i tyle. Handanowicz 58 szybkości. Roberto Team of the Season 49 szybkości. Hart 60 szybkości. Jak dla mnie jeden z najszybszych bramkarzy na świecie. Sprawdźcie sobie czasem, sprawdźcie sobie, jaki filmik jest taki Joe Hart Speed, po prostu wpiszcie, jaką kiedyś fajnie spod pola karnego wrócił i był dużo szybszy od Wayne'a Rooneya. 60 szybkości zaledwie, wydaje mi się, że powinien być więcej. Dalej, Fabiański, czyli taki polski akcent u mnie w klubie, 55 szybkości. Cillessen, zawodnik Ajax Amsterdam, 60 szybkości, będzie grał na ofensywnym pomocniku. Dalej Perin, prawy skrzydłowy, 62 szybkości. Ryan, 70 szybkości jako środkowy napastnik i ostatni zawodnik to jest Hugo Lloris, 65 szybkości, zawodnik Tottenhamu. I mam nadzieję, że ta jedenastka zapewni mi kilka wygranych meczy. Mam nadzieję, że 3, żebym nie musiał łykać tych cytryn. Jako że ostatnio bardzo popularne są pojedyncze mecze online, postanowiłem pokazać Wam mniej więcej, jaki poziom tam panuje. Znalazłem pierwszego przeciwnika, 95 zgrania, 84 ataku, 63 pomocy, 81 obrony. W normalnych meczach coś takiego się nie pokazuje, ale sprawdźmy, jaki skład będzie miał mój przeciwnik. Mój skład bramkarzy przeciwko No Respect, Van Persie, Nani, Quaresma. Bardzo ładny składzik, jakby nie było.
Do tego Team of the Year Thiago Silva. No i zaczynamy. Pierwsza sytuacja należała do mnie. Cillessen. Cillessen pięknie do Harta, Hart do Ryana, Ryan podanie do Perina, Perin strzela prosto w środek bramki, jeszcze piłka odbija się od niego jak od drzewa i niestety nie dał rady dobić na pustą bramkę ponownie. Fabiański, Fabiański podanie do Cillessena, Cillessen do Ryana, Ryan strzela. Był na spalonym, ale strzał bardzo, bardzo przycięty w 16 minucie. Piłka no niestety poszła daleko obok bramki. Perin podanie do Cillessena, Cillessen, który naprawdę niesamowicie grał, podanie do Ryana, Ryan strzela. Tak jakby troszkę z półobrotu, ale piłka w ogóle nie miała mocy i mamy zakończenie pierwszej połowy. To były w sumie wszystkie ciekawe akcje w tym meczu, w tej połowie. 5 strzałów oddałem, zaledwie jeden celny, mój przeciwnik zaledwie oddał jeden strzał, który nie był celny gdzieś tam z połowy. Van Persie, Van Persie to będzie pierwsza ciekawa sytuacja mojego przeciwnika, strzela i broni to Peter Crouch, no, z wielkim kunsztem. Van Persie, co znaczy powiem, Hart, podanie do Perina, Perin, jak dużo miejsca, patrz jak ładnie zwiódł tutaj przeciwnika balansem ciała i będziemy mieli rzut karny. Marcelo w 81 minucie faulował i Rudy odgwizduje rzut karny. Joe Hart w sumie wydawał się najlepszym wykonawcą ze wszystkich bramkarzy, miał najlepszą statystykę, więc Joe Hart czy zamieni ten rzut karny na bramkę? Joe Hart, piłka zapieprza jak pendolino po polskich torach, strzela i pod poprzeczką mamy 1-0 w 83 minucie. Jakby nie było, bardzo dobry rezultat jak na taki mecz. Ryan dostaje piłkę od Lorisa, Ryan ponownie faulowany i ponownie Marcelo i mamy szansę na podwyższenie tego rezultatu w już doliczonym czasie gry na 2-0. Ponownie Joe Hart, Joe Hart jak wykona ten rzut karny? Joe Hart już teraz nie trafi w zielonej. Joe Hart niczym Sergio Ramos, piłka wysoko nad, nie wiem czy nie przeleciała nad stadionem, ale ostatecznie mecz zakończył się wynikiem 1-0. Tak się cieszy właśnie Neuer z Adlerem i mamy pierwsze spotkanie wygrane, więc zaledwie jeszcze dwa i prawdopodobnie nie zrobię challenge'u. Więc w pierwsze spotkanie trafiliśmy na zbyt wymagającego przeciwnika, tym razem mamy 100 zgrania i 2013 rok założenia klubu. To nie zapowiadało nic dobrego i trafiamy tutaj na Vietto, nazwa klubu 100 zgrania, 78 overalla. I co my tu mamy? Mamy 4 srebrne karty, no bardzo dobry składzik, Rakitic, Muniain i człowiek, który już się urodził z kontuzją, Vermaelen, Ter Stegen na bramce. Pierwsza sytuacja należała do mojego przeciwnika, Rakitic na czystej pozycji strzela obok bramki w 19 minucie. Na szczęście Peter Crouch nie musiał teraz interweniować, bo prawdopodobnie by to puścił. Loris podaje do Fabiańskiego, Fabiański do Ryana, Ryan pięknie balans ciała zwiódł, podaje do Perina, Perin lepszą nogą obok bramkarza mamy 1-0 i po raz kolejny my strzelamy jako pierwsi bramkę, co mnie bardzo, bardzo cieszyło. W 30 minucie wychodzimy na prowadzenie. Kolejna sytuacja, Cillessen, ofensywny pomocnik z Holandii, prawdopodobnie powinien teraz podać na pustą bramkę do Perina, lecz no zawiodła troszkę siła podania. Vietto, Vietto strzela i Peter Crouch, który naprawdę jak na napastnika spisywał się bardzo dobrze na bramce. Fabiański podanie do Ryana, Ryan strzela wysoko nad poprzeczką na zakończenie pierwszej połowy. No niestety w dalszym ciągu mamy wynik 1-0. Podanie Loris, Loris biega pole karne i tutaj wydawało mi się, że był rzut karny. Fabiański podanie do Harta na przedpole, Cillessen do Perina i patrzcie, tutaj chłopaki zaczęli sobie pogrywać. No tutaj zaczęli się bawić, podanka, Fabiański, strzelaj to Fabian i prosto w bramkarza niestety. W dalszym ciągu wynik zaledwie 1-0, to już zakończenie drugiej połowy, podanie do Lorisa, Loris tutaj powinna być bramka, ale patrzcie na siłę strzału, no niesamowita, z taką mocą ta piłka leciała, że dobrze, że mu nogi nie urwało, lecz na szczęście mamy zakończenie drugiego meczu wynikiem 1-0 i prawdopodobnie, mam nadzieję, że trzeci także się udało wygrać, wtedy nie będę musiał robić challenge'u, a pewnie tego chcecie, więc no, przejdźmy do trzeciego meczu. Pierwsze dwa spotkania można opisać słowami GG Easy. No tutaj już może być ciężej. TP Poła, gość ma troll w nazwie, bardzo dobry zespół, bardzo dobre zgrania, 80 overalla, 100 zgrania, co to będzie? I tutaj mamy hybrydę Borussii Dortmund, Arsenalu, do tego bramkarz i prawy obrońca są z Tottenhamu, Arsene Wenger jako trener. I pierwsza sytuacja należała do mojego przeciwnika Aubameyang, podanie do Royce'a, Royce, patrzcie jak gubi moich bramkarzy, strzela po dłuższym słupku, mamy 1-0, no niestety Peter Crouch skapitulował już dopiero w trzecim meczu. W 26 minucie no przegrywamy i trzeba gonić wynik. Ryan dostaje piłkę od Hugo Lloris. Ryan lobikiem Hama próbuj i Hugo Lloris został przelobowany przez bramkarza. I no, powiem wam, że nawet ładny strzał jak na bramkarza, który ma 80 overalla. 309 minuta, Perin biega w pole karne, ładnie tutaj powalczył z Schmelzerem, podanie do Cillessena, Cillessen podaje do Fabiańskiego, Fabiański do Cillessena, Cillessen strzela. I 2-1, wychodzimy na prowadzenie w 40 minucie, czyli można powiedzieć, że taka bramka do szatni, jakby nie było. I teraz Royce podanie do Gündogana, Gündogan wrzutka na Kościelnego z, kurde, z fałsza. Mamy 2-2, Kościelny najgorszy środkowy obrońca, bardzo niski, bardzo słaby fizycznie, nie polecam. Sanchez, patrzcie co tutaj, kurde, porobił mi środkowych obrońców. Sanchez biega pole karne, podaje na Sweaty gol do Aubameyanga. 3-2, powiem wam, że coraz gorzej się grało, im więcej minut mijało, tym coraz gorzej się grało, bo już oni nie mieli kondycji. I też takim wynikiem niestety ten mecz się zakończył. Wiem, że wszyscy się cieszycie, bo bardzo chcecie zobaczyć, jak będę krzywił mordę, pijąc sok z kilograma cytryn, więc zapraszam. Prawdę mówiąc, nie spodziewałem się, że będzie tego aż tak dużo. Mamy pełną półlitrową szklankę soku, czystego soku z cytryny. Coś czuję, że moje kubki smakowe naprawdę będą potem do wymiany. No ale jak obiecałem, no to co, no to trzeba wypić, no. Ue! Fuj. Jezu, jak ja to wypiję. Chyba do końca dnia nic nie zjem. Fuj. Uj. Kurde, jakbym ataku Tureta dostał. A! Fuj. Dopiero dwa łyki zrobiłem. A, gdzie tu do końca? Fuj.
Jezus Maria, nie mogę, serio. <clears throat> Aż mi oczy łzawią. Kurde, zapas witaminy C to będę miał chyba na miesiąc. Jezu, jak kiedyś jadłem jedną cytrynkę, to było takie pyszne, a to jest takie ohydne. A ja płaczę naprawdę, zobaczcie, moje oczy. To ja dla was robię, dla was to robię, rozumiecie? Ustawcie pod tym odcinkiem 1500 łapek, będzie super, proszę. Patrzcie, jakie poświęcenie. Pół litra soku z cytryny, no to jest... <clears throat> Nie wiem, czy ktoś takie coś zrobił. <sighs> Ale zdrowie. <clears throat> Jezus Maria, kiedy to... Fuj. To gdzie tu do końca? Ja chyba sobie zatkam nos i to walnę tak o. Fuj. A już prawie, prawie połowa. O Boże. <clears throat> Takie poświęcenie. Rozumiecie to? Takie poświęcenie. <clears throat> Jezus Maria, masakra. Dobra, jeszcze troszkę. Już ponad połowa wypita. Ja mogłem wygrać ten mecz i <clears throat> nie musiałem tego pić, fuj. <clears throat> Kurwa, popłakałem się, naprawdę. Nie wiedziałem, że po cytrynie się można popłakać. <clears throat> Jezu, jak mnie ciary teraz przeszły. Kurwa, mam nadzieję, że to będzie ostatni łyk. Chuj. Dobra, ostatni łyczek. Udało się, jak było, patrzcie. Pół litra soku z cytryny. Świeżo wyciśniętego. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. To był naprawdę bardzo hardkorowy challenge. <clears throat> Także następny challenge w FIFA pojawi się, jak przekroczycie pod tym odcinkiem 1500 łapek w górę. To było na tyle w tym odcinku. <laughs> Dzięki, ja idę się ogarnąć, bo masakrycznie się czuję. <clears throat> Także dzięki za uwagę. Trzymajcie się i hello.